Cześć, z tej strony Kador, to jest kolejny gameplay z gry theHunter: Call of the Wild. W dzisiejszym odcinku chciałbym odbyć podróż do drugiego rezerwatu, gdyż rozgrywkę zacząłem i cały czas tutaj kontynuuję ją na tym europejskim rezerwacie, a w tej grze są dwa, europejski oraz amerykański. W poprzednim odcinku zadałem wam pytanie, jak to w ogóle zrobić, bo szczerze mówiąc nawet nie wiedziałem. Na szczęście mi podpowiedzieliście, że jak mamy mapkę, to tutaj jest pokaż wybór rezerwatu. Tak szczerze mówiąc, ja naprawdę tego nie zauważyłem, nie wiem czemu. No dobra, spróbujmy sobie to kliknąć. No i tak, ja obecnie jestem w tym tutaj, europejskim rezerwacie, ale mamy też Layton Lake District w Ameryce. No i sprawdźmy może, jak wygląda tamten rezerwat. Nie będę przecież cały czas siedzieć w tym samym.
You made it here in one piece.
No i dobra, przeniosło mnie teraz na drugi rezerwat, po prostu był ekran wczytywania.
Welcome to the Untamed Wild. Name's Colton Locke, but everyone calls me Doc.
No i widzę, że tutaj mamy tak samo jak w przypadku tego pierwszego rezerwatu, czyli takie mini fabularne wprowadzenie.
I'm the warden up here, and I know just about every nook and cranny of this place.
Na tym pierwszym rezerwacie jakaś tam babka mnie wprowadzała tutaj, gadała mi przez krótkofalówkę.
Heard this is your first time in the Pacific Northwest Lake District.
No i tutaj z tego co widzę też coś takiego będzie.
Well, here's the best hunting reserve you'll find in 100 miles.
Może być również samouczek.
I've been hunting here my whole life, and I still don't get tired of this place.
Czyli będę musiał jakiegoś pierwszego zwierzaka ustrzelić, wejść na tamten punkt widokowy, coś tak czuję, że to może tak być. No dobra, zobaczmy, jak to będzie. O, widzę, że tutaj od razu
Go ahead, look around.
mamy troszeczkę inny klimat, inną kolorystykę na tej mapce.
There's a lot to discover around here. Not just see what you can do. Try to find an animal track around here.
No cóż, może być fajnie. A jak wygląda... O! Jak widać, ta mapa również jest ogromna. Nazywa się ona Krainą Jezior. Taką ogólnie tutaj. No bo dużo jest jezior, dużo jest rzek. To niedobrze, bo nasz bohater nie umie pływać. To będę się musiał tutaj trochę namęczyć, żeby czasami jakiś zbiornik wodny ominąć. Dobra, tak więc idziemy. On mi w ogóle dał jakiegoś questa, bo nie słuchałem go za bardzo. Tak, wytrop, upoluj i zabierz swoją pierwszą zwierzynę. O, tam już jakaś zwierzyna mi popędziła, cholera. No patrzę, że ułatwiają nam to zadanie strasznie, bo tropów jest tutaj od groma. Jeleń czarnoogoniasty. No i tutaj mamy też trochę inne gatunki zwierząt, to dobrze. Ogólnie to wziąłem sobie dzisiaj tak eksperymentalnie, że dwa sztucery. Ten tutaj, który nie ma lunety, bo nie da się założyć, oraz taki z lunetą. No i będę mógł dzięki temu polować na zwierzaki, które są blisko oraz na takie, które są daleko. Dobra, mamy tutaj jakieś tropy. No i gdzieś tutaj powinien być tamten jeleń. Czarnoogoniasty, no. Na tej europejskiej mapce były jelenie szlachetne.
O, patrzcie, jeleń sobie idzie. A ja mam chyba wabik na nie. No. A ja go kiedyś używałem na Daniele na tamtej mapce. Oczywiście omyłkowo. Nie wiedziałem, że to jest na taki gatunek zwierzęcia, którego w ogóle nie było na tamtej mapce. Aha, idzie ten jeleń spierdzielił. Idzie do mnie? Niech podejdzie, spróbuję go z łuku może ustrzelić. O kurde, jest! Ten cholerny łuk to zawsze jakoś dziwnie działa. Chciałem przycelować, przymierzyć, ale nie miałem pojęcia, że one aż tak blisko tutaj podeszły. Masakra. To jednak ten wabik strasznie dobrze na nie zadziałał. Nagle. Kurde. Teraz spierdzieliły. No tak to jest. Ja tego łuku nie lubię w tej grze. Ale może znowu przyjdą. A jak nie, to już trudno, ustrzelę je z daleka. No ale korci mnie z tego łuku coś ustrzelić, bo bardzo rzadko go używam. O, idzie tamten. Widzicie? Tam jest. Chodź tu, chodź tu. Jeszcze jakiś achievement mi się odblokował. Chodź, jelonku, chodź tutaj. O, patrzcie, tamta biegnie. Pierdzielę to. Mam dość czajenia się na nie. Na szczęście padła na pierwszy strzał. Tak więc biegnę kontynuować tą misję. A momencik. O, poziom zachowaliśmy, to dobrze. Myślałem, że na każdej na przykład mapce mamy jakieś oddzielne poziomy czy coś. No nie, no tego jeszcze mi korci ustrzelić. Dobra, może dostał gdzieś w kark czy w kręgosłup, potem go wytropię.
If you want to get your bearings, there are lookout points spread out all over.
Oho, 939 to dość dużo. Dość dużo zarobiłem. W porównaniu na przykład ile się zarabiało na sarnach na tamtej europejskiej mapce. Jestem ciekaw, czy tutaj też są te sarny. Się zobaczy. Ogólnie teraz, z tego co wiem, jeszcze jakiś inny quest mam. Samouczek punktów obserwacyjnych. No dobra. To do takiego punktu postaram się zaraz udać. Tam gdzieś w oddali powinien być. Lecz najpierw sprawdźmy, czy ja tego tutaj jelenia trafiłem. No trafić trafiłem na pewno, to było widać. Bo tak, no podskoczył tak jakby, zachwiał się jakoś, więc trafiony powinien być trafiony. Powierzchowna rana, serio? Kurde. Dobra, sprawdźmy. O! Kurde, spłoszyłem je. Nie wiedziałem, że tak blisko uciekły. Tempo krwawienia bardzo małe. Uhuhu. Coś czuję, że tamten, który uciekał, to właśnie ten mój. To nawet mi się nie chce go gonić jednak. Idę zrobić ten samouczek punktów obserwacyjnych. Drugi już, bo robiłem taki na tej europejskiej mapce. Ale każda mapka ma swoje wprowadzenie. Z tego co widać. Ta jedna padła właśnie. I to akurat biegły dwie, a tu jedna padła. To dobrze, bo chciałem też do niej strzelić, ale sama już padła. I tamtą drugą trafiłem. Znaczy się, to też jakieś jelenie chyba są. Tylko że samice właśnie. No to bardzo ładnie trafiona. Nie, to mulak białoogonowy. Kurde, pierwszy raz słyszę taką nazwę w ogóle zwierzęcia. No to kurde, to czyli taki chyba odpowiednik sarny z tej europejskiej mapki. Ale też krwawienie bardzo małe. To nie wiem, czy mi się chce ją gonić, zależy. Nie, nie chce mi się jej gonić. No chcę ten samouczek początkowy dokończyć, a wtedy się wezmę za jakieś tam polowania takie pełnoprawne.
Okej, tutaj mamy informację do kodeksu. Znaczy się wiedza. O, tory. Ciekawe, czy tu pociąg jeździ. Pewnie nie. O, ta akurat tutaj wieża obserwacyjna to już wygląda normalnie jak w grze Firewatch. To taka przygodówka, gdzie jesteśmy właśnie strażnikiem takiego lasu, takim przeciwpożarowym strażnikiem, no. Jak jest pożar, to on wzywa pomoc i tak dalej. A fajna gierka, taka przygodówka. Strasznie klimatyczna i właśnie tutaj te lokacje i ta wieża mi przypominają grę Firewatch, bo jest to taka dość charakterystyczna wieża. Podobna też w Farmingu 17 jest, na mapce właśnie Goldcrest Valley. No nie, ta jest o wiele większa niż w tym Firewatchu. Tak jak teraz bliżej podszedłem. Nie, ta to jest o wiele, o wiele większa. Ale tak podobno trochę z wyglądu była.
Would you look at that view? Never gets old, I'm telling you.
O kurde, jakie tu są otwarte tereny.
From up here, you can see a lot of great hunting spots.
W sumie to tutaj może być dość dobre miejsce na polowania, bo ja takie lubię otwarte tereny.
Valmont's not only remote scenic campus, it's also famous for the railroad bridges along the old North Pacific line.
Ja nie lubię w jakichś tam lasach. Na przykład chodzić po jakichś gęstych lasach czy coś, gdzie widoczność jest ograniczona.
Keep an eye out for them if you can.
Mi się lepiej poluje w takich jakichś otwartych terenach.
Maybe blacktail hunt. Or why not use them as vantage points? I once bagged a whitetail from the Grunaki Bridge.
O, tutaj jest pierwszy obóz. Przydałoby się tam udać.
Be sure to stop by one of the outposts. You can find pretty much anything you need there.
No, do środka tutaj wejść się nie da niestety. Dobra, więc spadam na dół. Ale chociaż momencik, może uda mi się coś wypatrzeć tutaj, bo znajduję się na naprawdę wysokim punkcie obserwacyjnym. Kto wie, może coś wypatrzę. Z tego co wiem, w tej grze jest achievement za ustrzelenie zwierzaka z odległości 400 metrów. Ja nie wiem, jak to jest w ogóle możliwe. Po pierwsze, weź tak zwierzaka wypatrz, jak to trzeba się wysoko znajdować. A po drugie, 400 metrów to już trzeba mieć też jeszcze lepszą lunetę z większym przybliżeniem niż ta moja. Kula też trochę opada, więc to też trzeba wziąć na to poprawkę, na wiatr. Kurde, trzeba nieźle naprawdę przymierzyć, żeby takiego zwierzaka ustrzelić. Jeszcze mi się nie udało. Miałem jakieś tam różne dalekie strzały, ale 400 metrów to jeszcze nie.
O kurde! Ja tutaj sobie idę do obozu i wpadłem na tropy niedźwiedzia czarnego. O cholera jasna. No, nareszcie. Nareszcie zapoluję na niedźwiedzia. Chciałem to zrobić od dawna. No niedźwiedzia to się trochę boję, bo żubry też atakowały mnie. Miałem z nimi sporo jakichś tam przykrych wspomnień. Ale niedźwiedź, kurde, brzmi bardziej niebezpiecznie jeszcze. O, jest! Słychać go było. Jest samica. Kurde, tylko pytanie moje jest następujące. Czy niedźwiedź ucieka? Czy można go tak spłoszyć jakoś? Czy on ucieknie, czy od razu atakuje? Szczerze mówiąc, nie mam pojęcia. Spróbujmy go ustrzelić. Ej, patrzcie, ucieka. O, padł. O, ładnie go trafiłem. Oddałem dwa strzały, może za pierwszym już by nawet padł, ale <laughs> no wolałem dmuchać na zimno, jakby mnie taki zaatakował. Może by mnie szybciej załatwił niż jakiś żubr. Ale fajnie. Pierwsze polowanie na tej tutaj mapce, już od razu niedźwiedź. Ten pierwszy strzał chyba był dobry. W organy wewnętrzne. Ale uciekał, myślałem, że będzie mnie atakował. Że się rozwścieczy czy coś. Dobra. No pierwszy strzał bardzo dobry. Drugi, no też mógł być. Dość dużo kasy dostałem. Także pierwszy niedźwiedź załatwiony. Teraz jeszcze chciałbym tylko niedźwiedzia zabić, ale samca. Ale tu ładnie naprawdę. Zupełnie inny klimat ma ta mapka niż ta europejska. Patrzcie, jak tutaj daleko można... Strasznie płaski teren jest tutaj i mało roślinności akurat tu gdzieś się znajduje, bo są tutaj jakieś jeziora czy coś, co może naprawdę ułatwić wypatrywanie zwierzyny. Co tam jest? Znowu jeleń czarnoogoniasty. Dobra, użyjmy tego wabika jeszcze. Nie ten, nie ten zły wabik, moment, to na sarny. Okej, jest jeleń. Zdaje mi się, że usłyszał wabik. Schowam się trochę może w krzakach. O, jest jeszcze jeden.
No, wydaje mi się, że powinienem w płuco ją trafić. Jako już ona była dość blisko, to wziąłem ten drugi sztucer, bo właśnie chodzę z takim sztucerem, tak jak wspomniałem na początku, z celownikiem oraz z lunetą oraz z tym tutaj, bez lunety. No, na pewno dostała, tylko no myślałem, że w płuco ją trafiłem i że od razu padnie, a tu proszę, niespodzianka. I gdzie ona teraz pobiegła? Ta samica. Nie wiem, muszę znaleźć. O, jest. Krwawienie średnie. To zaraz powinna paść. Jak średnie, to tak. Nie powinienem jej zbyt długo tropić. Zdawało mi się, czy niedźwiedzia słyszałem. Chyba mi się zdawało. No i nie dość, że biegnie, jeszcze zdąży tutaj bobki zrobić. Chyba ze strachu. To ta, którą zraniłem? Czy jakieś inne? O, ale ładny taki, kurde, z porożem. Nie no, ja strzelam chyba. O, jest jeszcze jeden niedźwiedź. Kurde, ale to jest zwierzaków. Taki raj normalnie dla mnie po prostu ta mapka. Dobra, gdzie tam ten kurde, gdzie tam ta samica? O, jest, tutaj leży. A zaraz tam sprawdzę, jak tam... Jakieś tam samce uciekały, bo miały poroże. Jeszcze niedźwiedź, kurde. Tutaj się fajnie poluje, tylko ja się boję, czy ten niedźwiedź zaraz na mnie nie wybiegnie czy coś, bo z żubrami też tak było. Dostał, no niby spierdzielał, a potem nagle jakoś się zawracał i zaczął mnie atakować, więc z niedźwiedziami może być podobnie. Czego się obawiam. Miałem iść do obozu i jakoś nie idę do obozu, bo mnie tutaj cały czas coś odciąga. O skubane jak sobie leżą. I kolejny samiec.
No nie, no powinien dostać w kręgosłup albo w kark. No i znowu spróbuję go wytropić później. No taki ja mam jakiś styl rozgrywki w tej grze. Taki preferuję. Ustrzelić zwierzaka z daleka, a potem iść go wytropić. O kurde, misio mnie atakuje. Dobra, muszę zachować spokój. No chodź, misiu, chodź. Bliżej trochę podejść, bliżej. Chodź, jeszcze bliżej, jeszcze bliżej. Dobra, starczy. No. Czyli daleko ten misiu nie uciekł, ale nagle zachciało mu się mnie atakować. Na szczęście ten tutaj drugi strzał, o, w kręg lędźwiowy prosto, od razu go zabiłem. A jeszcze patrzę, tutaj leży, o! Jest, jeleń czarnoogoni. Samiec. Dobra, więc został mi jeszcze jeden tutaj do wytropienia. Nie, chociaż właściwie to dwa. Niestety tamtego drugiego jelenia, czy cholera wie co to było, zgubiłem trop, za cholerę nie mogłem jego tropu znaleźć, nie wiem gdzie on pobiegł. Teraz tropię tego, którego ustrzeliłem, jak sobie leżał w strefie wypoczynku. Niestety powierzchowna rana, krwawienie bardzo małe, więc trochę może to zająć. A nie, jednak nie uciekł daleko. O ile to ten. Tak, to ten. Ten, co sobie spał. Jednak daleko nie uciekł. Okej, tak więc czas w końcu dotrzeć do tego obozu i dokończyć ten samouczek. Lecz raczej już to zrobię poza odcinkiem. Myślę, że polowanie było bardzo udane. Sporo nowych gatunków zwierząt upolowałem, w tym dwa niedźwiedzie, a to jest dla mnie duży sukces. Właśnie upolowanie tych niedźwiedzi. Tak więc w tym materiale to już chyba będzie wszystko. Jeżeli wam się podobał, to oczywiście dajcie łapkę w górę. Ja już się z wami żegnam. Cześć!